Ej, ale jak się stoi i się kozłuje, to nie można? Czy można?
Myślałem, że powiedziałeś, jak ci stoi, to...
Jak coś, to nie wiem. Co mnie go pyta? Ja nie znam zasad w ogóle.
Ej, Tomi, patrz. To jak się stoi z piłką, nie?
No.
I później się chce dalej biec, to już nie można z piłką, nie?
Można.
Ale jak się stanie, to już nie można, jak się ten trzymasz piłkę w ręku.
Jak złapiesz do dwóch.
Jak kozłujesz i staniesz i złapiesz...
No i kozłujesz, to możesz. Ale jak ją złapiesz do ręki, już nie możesz, nie?
Do dwóch jak złapiesz.
No.
Piłką już nie. No.
Masz jeszcze dwa kroki wtedy zrobić.
Chuj wie.
Po 150 jakoś tak.
Oj, zobacz.
Ale myślałem, że wcześniej powiesz, że ten, że po Paulinie wypije więcej niż 4 piwa na godzinę.
<laughs> To i ty to lubisz to śmieszne.
Ostatnio mnie ten rozśmieszyła, jak dzwoniła do mnie telefonem.
No.
Jak kończy rozmowę, to było tak. No dobra, no to cześć, hej, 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 hej.
<laughs>
Tylko tak jeszcze szybciej to powiedziała.
Ale zawsze taka złożona, nie? Tak. Nie, ale trzymam długo. Adrian, dzisiaj jak z Mikołajem przyjebał w plecy, to...
Co?
Słuchaj, <laughs> co się dzisiaj zrobili?
No bo ona na początku chciała, potem się rozmyśliła i chciała znienacka to zrobić.
Co zrobił mój ukochany chłopak? <laughs> Był sobie kupił komputer.
Ale...
Wjeżdżam w dużym pokoju na końcu, w kuchni, no i szczelam, nie?
No bo chciała zobaczyć, jak to boli, nie?
I ten, a później mówi tak, a w bluzie nic nie boli, chodź Olka spróbuj. A ja mówię, że ja nie chcę, nie? I zaczął mówić, że nie chcę, nie?
W nogę bolało.
Ubrałam się tą bluzę, siadam na komputer, nie? Ten we mnie wycelował z 1,5 metra.
Ona nic nie wiedziała.
<laughs> Nie? Ja tego nie widziałam. Stanęłam i taki krzyk, ryk.
Taki jug, że ja nie mogę uwierzyć. Ja łapałem od razu.
Tak, i zaczynam go wyzywać. Edzio, co się dzieje, nie? A ja już tak, ja już nie mogę wytrzymać.
A babka teraz go, no i coś, Olkę w dupę strzelił? A ja mówię, no. Ale nie warto tego było.
Tak, to było. Ale je powiem, fajne, fajne.
A jej się wyznaje, mówisz?
Nie, że fajne, że fajna broń. Ja też taką kupię. Będę chodzić z wami się strzelać.
Olka skała.
Szczerzcie się.
To będzie zły pomysł. Nie wiem.
Poli coś mi nie chce dać, wyskoczę z koła. Oddawaj ciuchy.
Dzisiaj moment.
Czy ona już piła dziś?
Nie, nic nie piłam. Ale nie o to chodzi.
Ale Paulina.
A nie wiem, nie. Ale to co w ogóle, pana na Sylwestra, nie? Paula pije Desperadosa, nie? Rozłożona na łóżku, ja siedzę na fotelu, zaraz obok, nie? Ona tak trzyma do mnie piwo, nie?
Mhm.
I coś pieprzy Ewce, pieprzy, pieprzy, nie? Ja jej piwo z ręki piję, nie? Ona się nawet nie kapnęła. <laughs> I tak cały czas, nie? <laughs> Tam piwa nie ma.
To się pić nie chciało.
A to śmieję się na tych imprezach, co u was robiliśmy, to
Moja babka by się kapnęła, by się wyciągnął te chociaż.
No.
ten... Kupiła sobie papierosy, nie?
No.
I ten...
<laughs>
Położyła sobie na szafce i Grzesiek stał koło niej, prawda? Ona coś tam mówi i tak sobie wziął. Normalnie sobie wziął, nawet ten.
No, no.
Paulina skończyła mówić, za chwilę, ej, gdzie moje papierosy? <laughs> A Grzesiek tak...
Ona taka jest, nie? A bo coś taki...
I najlepsze, że to nagraliśmy i widać, jak Grzesiek bierze papierosy, <laughs> prawda? I tak...
Ale nie, bo Pol to w ogóle jest jeden wielki przekręt. Siedzi przed komputerem i... <laughs> I pisze, nie? A ja ją klepię Paulina, nie? A ta... Co?
No Olka, Olka, ty nie jesteś w ogóle lepsza. Jak zejdę z komputera Olka już. Facebook, pudelek, 20 karno włączone i takie strony wiem.
Pudelek? Co to jest?
Nie jesteś uzależniona od pudelka?
Pudelek. To są jedyne strony w mojej historii, jakie są.
Nie.
Tak.
Facebook pudelek.
Ja muszę to na routerze zablokować te strony i nie wejdzie w nich. O, nie działa Facebook. <laughs> No.
A mi kiedyś...
Muszę router z taką funkcją kupić.
Spytaj się Pauliny, co jest Facebook, to jest ten plotkarski taki.
Na pewno zna.
Typu, że John Travolta jest gejem. <laughs>
Jest gejem?
No.
Tak?
Jest scjentologiem.
42 tam mieli, że po 42
A scjentologia to tak.
On miał żonę chyba, nie?
To jest na ściemę, tak samo jak teraz szukałem nowej żony dla Toma Cruise'a.
najlepszy w rankingu globalnym.
Rozwodzi się z Kate Homeless.
Rozwodzi się?
O, bo Kate Homeless tego nie wytrzymała.
<laughs> Nie homeless, tylko...
Nawet nie wiem, o kogo chodzi.
Nie, ja wiem, ale przeinaczyłeś nazwisko. Powiedziałeś homeless zamiast Holmes.
Tak?
No,
A to przeczytałem Holmes?
czyli bezdomna.
Holmes to jest bezdomna.
Homeless.
To jest bezdomna.
No.
Bezdomny. Homeless. I'm homeless.
Przyjdź do mnie.
Ja mam jeszcze kapelusz wagabongo. <laughs> Nie wagabongo, waga coś tam, coś tam.
Taki różowy?
Nie. <laughs> W ogóle co Karola zrobiła, nie?
Ja my pamiętam na chemii takie patrz, to było nie
Gdzieś tam poszła, do jakiegoś chyba tam, nie wiem, gdzieś szła przez miasto, nie?
No.
to już na też, ja się tak
Jakiś tam sobie podeszła i patrz, jaki ładny chłopak, nie? I się chciała popisać, że ma telefon komórkowy, nie?
ja się pieprzysz koło niej tam
To zaczęła niby gadać przez ten telefon.
On zadzwonił.
A ten zadzwonił!
czasami.
Dobre.
No, to pani wszystko było. Siedzę kiszonkę.
Ja mówię, ja, o, tylko połączenie.
O kur...
Ja nic nie będę mówił.
Co sugerujesz?
<laughs>
Ale podanie niezłe.
Ale czasem tak zjem.
Mega pizza na pół i ona się odpływa.
Czasem tak jem, no. Jak mam chęć, to zjem.
Lubisz to, nie? Lubisz to pierdolić, lubisz. <laughs>
Lubię, no uwielbiam.
Jak moja babka, ona nic nie. A wieczór przyjdzie tak, lodówka się nie zamyka. Ona raz dziennie je. Rano zaczyna, wieczorem kończy.
Ej, tu się nagrywa dźwięk?
No.
<laughs>
Niezłe teksty będą.
Tak, my tu gadamy o sraniu. <laughs> O Paulinie.
A Paulina już jest? No to ja już idę, zaraz będę. Okej. Dobra, ostatnia akcja, faul. Chyba nie weszło. Nie, mogę iść.